Stan wojenny na obszarze całego kraju.
Ja wnoszę to za zdrowie pana generała.
Как это возможно?
Podpisze akt traktatu lizbońskiego.
This is really.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.
W najbliższą sobotę, 26 kwietnia, zapraszam Państwa na targi książki patriotycznej do Wrocławia. Tym razem targi odbędą się nie w samym Wrocławiu, w centrum, w budynku NOT, gdzie pierwotnie były planowane, tylko odbędą się obok, w Jelczu-Laskowicach, to jest obok Wrocławia, w ośrodku Ogniwo przy ulicy Wincentego Witosa 71. A 2 tygodnie później, 10 i 11 maja, zapraszam Państwa na targi książki patriotycznej do Paryża, na fermę w Aulnay-sous-Bois. To Polacy mieszkający w Paryżu i w okolicach Paryża znają to miejsce, tam będzie festiwal polonijny i targi książki patriotycznej będą częścią tego festiwalu polonijnego. Wszędzie oczywiście znamienite grono autorów. Moja skromna osoba w charakterze organizatora, Stanisław Michalkiewicz, Wojciech Sumliński, profesor Jerzy Robert Nowak, Lucyna Kulińska, Marcin Rola, Piotr Szlachtowicz, Tomasz Cukiernik, Tomasz Sommer, profesor Adam Wielomski razem z żoną Magdaleną Ziętek-Wielomską i wielu jeszcze innych. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Przypominam też, że istnieje moja specjalna grupa byłych policjantów, prywatnych detektywów, prawników, analityków, która pomaga rozwiązywać Państwu rozmaite problemy, rozmaite zagadki kryminalne i właśnie świętujemy półtora roku już funkcjonowania. Bardzo dużo ciekawych spraw się udało przez ten czas zrobić. O jednej niebawem Państwu opowiem, o wielu innych nie można mówić, o innych by się nie wypada <laughs> nawet mówić. Ech. O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle w sobotę zapraszam na cykl pytań i odpowiedzi. Dzisiaj dotrzymuję słowa, bo zaczynam ten cykl od pana Serka heterogenizowanego. Szanowny panie Leszku, podczas ostatniego Q&A doszło w pana wykonaniu do niegroźnej pomyłki. Moje pytania zostały przypisane czcigodnemu szowiniście męskiemu i zadane w jego imieniu, ale ważne, że zostały zadane. Jeszcze tydzień wcześniej filtr YouTube zablokował moje poprzednie pytania. No, panie Serku, no to niech pan się nie obrazi. Grunt, że chciałem na pańskie pytania odpowiedzieć i odpowiedziałem. To rzeczywiście tutaj były w zeszłym tygodniu cyrki z tym. Dzisiaj mam takie przemyślenia, pisze mi pan Serek. Leszek Miller, były członek PZPR, człowiek wywodzący się z opcji politycznej raczej niechętnej polskiej katolickiej prawicy, W wywiadzie przeprowadzonym chyba jakoś w środku lata lub pod koniec marca u Moniki Jaruzelskiej pozytywnie wypowiada się o Grzegorzu Braunie, krytykując Parlament Europejski po tym, jak Grzegorz Braun został wyłączony z obrad tej instytucji za przypomnienie o ludobójstwie odbywającym się w strefie Gazy. Stwierdził, że Braun nie złamał żadnego regulaminu, a parlament jest właśnie miejscem, by móc w nim mówić, co się chce. Grzegorz Braun z kolei widzi Leszka Millera jako ambasadora do spraw specjalnych, jeśli chodzi o relacje polsko-ukraińskie. Twierdzi, że Leszek Miller, cytuję, stoi na polskim stanowisku, stanowisku, jakie powinna zajmować władza w Warszawie i nasza dyplomacja w Kijowie. Jeśli poczytamy komentarze pod YouTube'owymi wywiadami z Leszkiem Millerem, na przykład w Polsacie, na tematy polsko-ukraińskie, możemy zobaczyć wielu ludzi, którzy identyfikują się jako wyborcy Konfederacji, wyborcy Brauna, którzy w całej rozciągłości popierają to, co mówi Leszek Miller. Ja ze swej strony nic negatywnego nie insynuuję, ot na takie mnie wzięło przemyślenie. Sam uważam, że Miller po odejściu z polityki mówi w wielu sprawach głosem Konfederacji, co jest bardzo ciekawe. Zabawne, że nawet postkomuna może znaleźć wspólny język z prawicą. Druga kwestia jest taka, że i Miller, i wyborcy Konfederacji lub generalnie ci po prawej stronie sceny politycznej z politowaniem patrzą na dzisiejszą lewicę, utożsamianą z takimi postaciami jak Czarzasty, Nowicka, chyba Nowacka, Zandberg, Biedroń czy Żukowska. Tyle mi tutaj napisał swoich przemyśleń pan Serek heterogenizowany. No cóż by tu panu odpowiedzieć, panie Serku kochany. No, ja akurat myślę, że idealna dla Polski byłaby koalicja prawdziwej prawicy, czyli właśnie Konfederacji Korony Polskiej, z prawdziwą lewicą, bo my mamy jedną tylko prawdziwą prawicę, czyli właśnie koronę Grzegorza Brauna i jedną prawdziwą lewicę. Prawdziwej lewicy tak naprawdę nie mieliśmy, ale są takie postaci prawdziwie lewicowe, jak na przykład Piotr Ikonowicz. I <clears throat> tutaj pan pisze o tym, że środowisko Konfederacji się tam z politowaniem patrzy na tą nową lewicę. Tak, bo wie pan, to jest już nowa lewica, zupełnie oderwana od tej starej, bo pan Miller, on się wywodzi z PZPR-u, podobnie jak Aleksander Kwaśniewski, nawet Włodzimierz Czarzasty. I ta lewica z PZPR-u, to ona wyrasta z tradycji socjalistycznej, czyli z tradycji takiego pomysłu, że trzeba się troszczyć o klasę robotniczą, bo klasa robotnicza jest wyzyskiwana przez kapitalistycznych burżujów. No to jest pomysł, który oczywiście był bez sensu, ale on w oparciu o te właśnie pomysły powstał cały socjalizm, powstały te wszystkie pomysły na osłon socjalnych, przymusowego tam państwowego systemu emerytalnego i tak dalej, i tak dalej. I mnie by się marzyła taka właśnie koalicja autentycznej prawicy z autentyczną lewicą, bo można byłoby odrzucić mnóstwo głupot, które są, zlikwidować idiotyzmy, które są, mając sojusz tych ludzi, którzy są za zasadami i za wolnością, oraz tych, którzy mają fobię na punkcie obrony człowieka. No, na przykład weźmy coś takiego jak podatki, prawda? Konfederaci to mówią tak, że podatki są za wysokie, trzeba je zlikwidować i to jest prawda, bo tutaj nie może być tak, że człowiek oddaje swojemu państwu 80 ileś tam procent podatków, a Lewica autentyczna mogłaby mówić tak, no to przecież wstyd, że państwo okrada tego robotnika, tą matkę z dzieckiem i tak dalej. I wtedy można byłoby z dwóch zupełnie różnych powodów zlikwidować bezsens, jakim jest na przykład podatek dochodowy, no, albo likwidacja biedy. No, czcigodny, ceniony przeze mnie, mimo że to są antypody moich poglądów politycznych, pan Piotr Ikonowicz ma taką fobię na punkcie walki z biedą, prawda? No, z biedą nie trzeba walczyć, biedzie po prostu trzeba pomagać, trzeba przestać ludziom przeszkadzać, żeby sami przestali być biedni. Ale na przykład jeśli chodzi o kwestię budownictwa mieszkaniowego, no to prawicowcy mogliby powiedzieć tak, no trzeba zlikwidować te idiotyczne wszystkie przepisy, żeby mieszkania mogły być budowane i żeby były tanie, a lewica mogłaby powiedzieć, no tak, trzeba przecież tu w imię obrony człowieka pracy zapewnić mu tam tanie mieszkania, więc coś tam. No też można byłoby na tej podstawie wiele ugrać. No, ta nowa lewica, te nazwiska, które pan tutaj wymienił, panie Serku, tam właśnie Zandberg, Biedroń i tak dalej, to jest tak zwana lewica kawiarowa, która nie ma już w zasadzie żadnych przekonań ideologicznych. Oni to tam Marksem sobie mogą tyłek wytrzeć. Natomiast oni sobie przyzwyczaili do takiego dostatniego życia za cudze pieniądze, za opowiadanie jakichś dyrdymałów na przykład o LGBT-ach. No to jest ta nowa lewica kawiarowa. I z nimi rzeczywiście nie da się nic zrobić, bo oni nie mają pojęcia o niczym, na niczym się nie znają, nic nie umieją zrobić, nic nie umieją mądrego nawet powiedzieć, tylko żyją jakimiś problemami zupełnie oderwanymi od rzeczywistości. Jeśli chodzi o Leszka Millera, to wie pan, ja byłbym jednak przeciwnikiem tego, żeby go wysyłać jako ambasadora Polski na Ukrainę, bo nie mam, szczerze mówiąc, pewności, czyje interesy Leszek Miller by tam reprezentował. No, Leszek Miller rzeczywiście mówi wiele rzeczy mądrze. Leszek Miller akurat był premierem raczej takim, dał się poznać jako taki człowiek dialogu. Natomiast Leszek Miller na przykład, jego to odróżniało od bardziej radykalnego skrzydła lewicy, jakichś tam palikociarzy, że on się mało zajmował kwestiami ideologicznymi. On sam nie był wierzący, z tego co wiem, ale prawda, nie utrudniał życia katolikom, nie było za jego czasów jakiejś dyskryminacji środowisk katolickich. Po prostu Leszek Miller tak podchodził po lewicowemu, no, że ludzie są różni, więc tym ludziom nie przeszkadzajmy, róbmy tam co możemy, trochę sobie przy tym pokradnijmy i tak dalej. Natomiast, wie pan, wysłanie Leszka Millera jako polskiego jakiegoś tam specjalnego przedstawiciela na Ukrainę nie byłoby dobre z jeszcze jednych powodów, bo Leszek Miller jest człowiekiem, który ma zbyt bliskie związki z Rosją i przez to byłoby ryzyko, że w pewnym momencie jego dążenie do realizacji interesów rosyjskich weźmie górę nad próbą dążenia do realizacji interesów polskich. No, Leszek Miller przecież jest jednym z głównych bohaterów afery związanej z pożyczką moskiewską, bo jak się sypała nieboszczka PZPR, to wtedy towarzysze z Moskwy udzielili polskim komunistom pożyczki i za te pieniądze tam stworzono SDRP, tak to się wtedy nazywało. I to w oczywisty sposób uzależniło tą partię, która przecież była w latach 90. No, ekspozyturą interesów rosyjskich w Polsce. Pan Leszek Miller przecież też doprowadził wtedy w czasach jego rządów były te próby uzależniania polskiej sieci przesyłu ropy od Rosji. Więc wolałbym, szczerze mówiąc, żeby interesy polskie w sprawach ukraińskich reprezentował człowiek no, trochę mniej uwikłany w takie rzeczy, co nie zmienia tego, że ja lubię Leszka Millera. Ja też mam do niego dużą sympatię, duży szacunek. Natomiast myślę, że są i w kręgu konfederackim, i koroniarskim, i w ogóle po tej tak zwanej prawej stronie ludzie, którzy też nadawaliby się do roli polskich specjalnych pełnomocników do spraw relacji z Ukrainą, których można byłoby wysłać do Kijowa. I ci ludzie się do tej roli nadają nie gorzej niż Leszek Miller. Także tyle, panie Serku, mam w tej sprawie do powiedzenia. No teraz oczywiście drugi mój wielki fan, czyli szowinista męski, mój pytacz zawodowy numer 1 albo numer 2. Dzisiaj w drugiej kolejności. Mam nadzieję, że się pan nie obrazi, panie szowinisto. Panie redaktorze, czy Donald jest w stanie przeprowadzić szkolenie Volkssturmu, jeśli amunicji wystarczy na 5 dni? No wie pan, zależy przeciwko komu byłoby to szkolenie, bo myślę, że jakby było, na przykład jakby Volkssturm uczył się zwalczać polskich patriotów i brakłoby mu amunicji, to Niemcy by pożyczyli. Oczywiście nie w ramach budowania wojny, tylko w ramach budowania pokoju i demokracji. 2. Zapewne możemy powiedzieć, że Ukraina przegrała wojnę, a Rosja wygrała. Ale czy Stany Zjednoczone też wygrały? No to wie pan, myślę, że to jeszcze nie zostało rozstrzygnięte, bo kto wygrywa wojnę? No ten, który odnosi więcej korzyści niż strat. No, na pewno głównym przegranym w wojnie na Ukrainie jest sama Ukraina, bo zapłaciła za ten konflikt potworną cenę. No, setki tysięcy kalek, zniszczone potężne połacie kraju, ruina gospodarcza, polityczna, miliony ludzi na emigracji i tak dalej, to bezdyskusyjnie. Rosja, co Rosja wygrała? No Rosja wygrała na pewno nowe terytoria, to bez dwóch zdań. Rosja wygrała dostęp do niektórych surowców, ale jeszcze nie do wszystkich, bo Rosja będzie chciała mieć jeszcze, jeszcze więcej. Na pewno Rosja wygrała to, że zablokowała Ukrainie drogę do Unii Europejskiej i do NATO. A czy Stany Zjednoczone wygrały? No jakbyśmy sobie spróbowali spojrzeć na rachunek zysków i strat, to na pewno po stronie strat są potężne pieniądze, które Stany Zjednoczone przekazały Ukrainie. Na pewno po stronie strat jest to całe wsparcie wojskowe.
Na pewno po stronie strat jest to, że to nie przyniosło takiego efektu, jakiego sobie prezydent Biden życzył. Po stronie zysków jest to, że w jakiś tam sposób Stany Zjednoczone ograniczyły możliwości ekspansji rosyjskiego imperializmu, ale myślę, że główną stratą dla Stanów Zjednoczonych to jest sojusz rosyjsko-chiński, który na tej wojnie na Ukrainie został scementowany. I teraz prezydent Trump ma bardzo trudny orzech do zgryzienia, bo jak on chce umocnić Amerykę na pozycji hegemona światowego, to musi wygrać rywalizację z Chinami, a Chiny wspólnie z Rosją są już silniejsze niż Stany Zjednoczone i z tego względu można powiedzieć, że Stany Zjednoczone też są przegranym tej wojny. Także na razie moim zdaniem zwycięzcami tej wojny są Rosja i Chiny, przegranymi są Stany Zjednoczone, Ukraina, no i niestety też Polska, która dużo dała, nie dając nic w zamian. 3. Czy mieszkańcy 15-minutowych dzielnic koncentracyjnych będą musieli nosić na ramieniu opaski z numerem swojej dzielnicy? Bo jak inaczej systemu dozoru wykryją, że ludzie rozłażą się po mieście? Wie pan, myślę, że ten pomysł, o którym pan mówi, czyli tych opasek na ramieniu, to będzie realizowany wtedy, jak komuś przyjdzie do głowy wyjść poza 15-minutowe miasto, bo jak ktoś będzie sobie chodził w obrębie swojego 15-minutowego osiedla, to co właśnie idea jest taka, żeby tam wszystko można było załatwić i żeby poza nie nie wychodzić. To wydaje mi się, że w pierwszej fazie przynajmniej tam nie, ale może w drugiej fazie wprowadzą takie opaski z pełnym systemem kontroli, kto jaką żywność kupuje, kto jak spędza czas i tak dalej. I potem będą wprowadzać takie normy, że na przykład o, panie tutaj szowinisto męski, my panu zalecamy, władza panu zaleca 1,5 godziny sportu dziennie, a pan tylko 30 minut chodzi spacerem. No to proszę teraz przebiec tutaj trzy razy wokół parku i zrobić 15 pompek. To tak może być w drugiej fazie. Czy za prezydentury Rafała produkty zawierające robaki zostaną przymusowo wprowadzone do szkolnych sklepików? Nie wiem, wydaje mi się, że jest to możliwe, ale mam nadzieję, że się tak nie stanie. Wie pan, ja nie siedzę w głowie Rafała Trzaskowskiego, nie wiem, co tam do tej głowy strzeli, no nic mądrego na razie nie strzeliło, widać po dotychczasowym jego dorobku politycznym. Więc nie wiem. <clears throat> Czy nie śmieszy pana twierdzenia, że media są czwartą władzą? Wie pan, nie wiem. Myślę, że są media rzeczywiście wpływowe, ale są też takie, które są tubami propagandowymi. No, media kiedyś miały większą siłę niż teraz, wtedy, kiedy były bardziej niezależne. Natomiast ja nie wiem, czy trzeba było mówić czwartą czy piątą może, bo media rzeczywiście odgrywają dużą rolę i to tego nie przeceniajmy, ale z drugiej strony no, jest teraz taka tendencja do paraliżowania mediów. I to się w Polsce robi za pomocą trzech środków, czyli po pierwsze dotacji ze spółek Skarbu Państwa, po drugie apolitycznej prokuratury i po trzecie profesjonalnych służb specjalnych, bo Dając pieniądze ze spółek Skarbu Państwa, zamienia się media w ośrodki propagandy, no bo ten, kto bierze pieniądze, musi tak pisać albo tak mówić, jak mu płacący dyktuje. Jeśli chodzi o agenturę, no to środowisko dziennikarskie jest bardzo silnie spenetrowane. Mnóstwo nazwisk znanych to są konfidenci bezpieki, zwłaszcza ABW. I trzecia kwestia, no to działania prokuratorsko-sądowe. Jak jakiś dziennikarz jest niewygodny, to można mu postawić zarzuty, na przykład zagłoszenie mowy nienawiści albo czegoś tam innego. Jeśli firmy padają z powodu obciążeń podatkowych, a z powodu podobnych obciążeń i regulacji obywatele będą plajtować prywatnie, między innymi tracąc domy, to czy w ciągu 5 lat ceny gruntów polecą na łeb? Czy możemy powiedzieć, że jeśli ktoś zainwestował w nieruchomość, to już umoczył pieniądze? Wie pan, myślę, że nie, że nieruchomości to jest raczej taki obszar, że tam inwestycje się zwracają powoli, ale jednak wartości nieruchomości rosną. Tu może być to, co pan mówi, zwłaszcza, że z zachodniej Europy przychodzi do nas taki trend polityczny, że władza ma decydować, co nam nie wolno robić w swoich domach. Na przykład w Hiszpanii teraz pod wpływem środowisk anarchistycznych i lewicowych rząd wprowadził przepisy, na podstawie których nie można wynajmować turystom swoich willi, prawda? W związku z czym ktoś, kto ma willę i przyjeżdża tam na przykład na 3 miesiące, no to przez 9 miesięcy musi dopłacać do tej willi. W Polsce jest teraz taki pomysł, żeby zakazać wynajmowania domów na kwatery robotnicze. W związku z czym jak zabronią najpierw na turystom, potem robotnikom, potem komuś tam jeszcze, no to za chwilę zabronią panu mieszkać w domu i tyle. Natomiast myślę, że jak ten ustrój zbankrutuje, a zbankrutować musi z czasem, to po prostu wtedy dojdzie do tego, że ceny nieruchomości z powrotem odbiją. 7. Domyślamy się, że Donald olewa kondycję militarną państwa polskiego. Jeśli Donald jednak zapowiada, że obowiązkowe przeszkolenie wojskowe ma się odbyć, to czy skutkiem takich zapowiedzi nie będzie ucieczka obywateli zdolnych do noszenia broni za granicę, po czym Donald zadzwoni do Berlina i zamelduje wykonanie zadania? No może tak się zdarzyć, jak pan mówi, panie szowinisto. No tu rozkazy będą przychodzić z Berlina, ale może on na początku wprowadzi nie obowiązkowe, tylko jakieś takie zachęty dla tych, którzy chodzą na szkolenia wojskowe, co oczywiście będzie zaraz powodować tam rozmaite obchodzenie tych przepisów, etc., etc. Właściwie po co muzułmanie urządzili demonstrację siły poprzez publiczne modły? Czy jest to demonstracja wobec innych muzułmanów, czy raczej wobec niewiernych? Po co się tak odkrywać? Nie, no zdecydowanie wobec tych, których oni uważają za niewiernych, czyli w stosunku do nas. Ja to Analizowałem chyba 2 tygodnie temu tak dość drobiazgowo. To jest właśnie moment, kiedy oni są już w takiej ilości, że poczuli siłę i postanowili nam się pokazać. O, widzicie teraz giaury, bo oni niewiernych, czyli niemuzułmanów nazywają giaurami. Nas już jest tyle i tyle i teraz my będziemy rządzić, a nie wy. To dokładnie temu chodziło i niech pan tutaj, panie szowinisto, nie ma w tej kwestii żadnych złudzeń. Także może jak nie tylko rosyjskie, ale jeszcze i muzułmańskie zagrożenie dojdzie i Tusk zrealizuje ten pomysł, o którym pan mówi, że będzie wprowadził szkolenia wojskowe albo wybuchnie wojna, to może się tam gdzieś, panie szowinisto, w okopach spotkamy na froncie walki za umiłowaną ojczyznę. Ile to pytań mógłby mi pan wtedy zadawać w takich okopach? Ho, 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 stałbym się naczelnym odpowiadaczem na pytania, ale oczywiście mam nadzieję, że utrzymamy tą formę teraz, którą mamy. Elodox 7802. Panie Leszku, co Lepper miał na Tuska? Jakie Tusk miał bądź wciąż ma koneksje z Pershingiem? Wie pan, o koneksjach z Pershingiem Tuska to nie słyszałem, oczywiście by mnie to nie zdziwiło. Przypomnijmy, że Pershing w 99 roku zginął. Czy wcześniej jakieś tam relacje z Tuskiem miał? No, pewne te daleko posunięte nici powiązań, które stoją w tle i Tuska, i Pershinga, no to gdzieś tam się pewnie splotą. No, Pershing, człowiek służb, Tusk też człowiek służb, tylko <laughs> nie do końca wiadomo jakich. Natomiast co Lepper miał na Tuska? No, Lepper miał na Tuska, proszę pana, między innymi nagrania audio i wideo rozmów Tuska i Pawlaka z przedstawicielami Gazpromu, jak oni mieli podejmować decyzje niekorzystne dla Polski w zakresie tranzytu gazu. To przede wszystkim i to po jego śmierci zginęło, bo zginęli też ci, którzy mieli to, u których Lepper to zdeponował, między innymi tam adwokat, dwoje adwokatów, bo pani Róża Żarska i pan Ryszard Kuciński, także tyle. To jest bardzo śmierdząca sprawa i to jest właśnie tło śmierci Andrzeja Leppera. Mesuła 888. Panie Leszku, dlaczego pan zmienił zdanie i w drugiej turze będzie głosował na mniejsze zło, czyli przeciw Bonżurowi? No, ja mam nadzieję, że w drugiej turze będę głosował na Grzegorza Brauna, proszę pani, ale gdyby się tak nie stało, to będę musiał zagłosować przeciw dupiarzowi, bo ja oczywiście, no, ręka mnie zaboli, jakbym musiał zagłosować na Karola Nawrockiego, ale tu chodzi o to, że prezydentura dupiarza w sytuacji, kiedy Polską rządzi uśmiechnięta koalicja Tuska, no będzie katastrofą, bo będzie oznaczało, że wszystkie te lewackie idiotyzmy pokroju właśnie tęczowych, rainbowiastych, prawda, zmiennopłciowców, klimatyzmu, wołk i tak dalej będą realizowane, no bo dupiarz będzie to przecież podpisywał bez żadnej refleksji i zagłosowanie przeciw dupiarzowi będzie po prostu trochę ten proces spowolni. Więc to jest jedyny powód, także kieruję się interesem Polski, chociaż no, zupełnie inaczej sobie go wyobrażam. Także tak to wygląda, droga pani. No, Lepsze jest konflikt, żeby się prezydent z obozem rządzącym kłócili i przez to wzajemnie sobie paraliżowali głupoty, niż żeby te głupoty zgodnie uchwalali. Na jakim etapie jest książka Pinokio? Na etapie drugiej korekty tak zwanej, czyli po składzie, po pierwszej korekcie jest druga korekta, bo jak książka jest już napisana, ma treść, to wtedy idzie do korekty, potem po tej korekcie idzie do składu. Skład polega na tym, że się z zapisu na komputerze robi już wersję książkową, potem idzie do drugiego składu, do drugiej korekty, która jest właśnie teraz procedowana i potem pójdzie już do druku, także mam nadzieję, że Państwo już niebawem ją będziecie mogli przeczytać. Emilian Welgonzo. Witam po raz kolejny, szanowny panie Leszku. No witam panie Emilianie, to już dołącza pan, widzę, do stałych pytaczy. Zaraz pan będzie jak pan Serek z panem szowinistą. Zanim przejdę do pytania, chciałbym przekazać, że właśnie skończyłem czytać pańską książkę pod tytułem Zabić komendanta. Bardzo dużo można się z niej dowiedzieć na temat całej sprawy morderstwa Marka Papały oraz tego, jak działają polskie służby i wymiar sprawiedliwości, a książkę przeczytałem w 4 czy 5 dni, więc zdecydowanie przyjemnie się ją czytało. No dziękuję bardzo, to bardzo, bardzo miłe, staram się. A teraz przechodzę do pytania. Czy nie zastanawia pana, że Arturowi Bartoszewiczowi rzekomo przesyłano na pocztę 250 tysięcy podpisów, jak sam zadeklarował, mimo że jest człowiekiem bez partii, bez struktur i bez rozpoznawalności? To już nawet Krzysztof Stanowski, który jest zdecydowanie bardziej rozpoznawalny, miał większe problemy z zebraniem podpisów. Osobiście uważam, że Bartoszewicz może być podstawiony przez Izrael, na co wskazuje jego wobec tego kraju lizodupstwo za przeproszeniem. Między innymi chciał masowo rozdawać Żydom polskie paszporty tylko po to, żeby swobodnie mogli się poruszać po Europie, oraz wybór polskiego prezydenta uzależnia od tego, czy uzna go Izrael, które to stwierdzenie padło na debacie u Moniki Jaruzelskiej. Ponadto prześladował swoich studentów za czasów koronawirusa. Wobec tego Artur Bartoszewicz sprawia bardziej wrażenia kandydata na prezydenta Izraela niż Polski. Co pan sądzi na ten temat? Pozdrawiam. No nic nie sądzę, bo pan Bartoszewicz nie jest postacią liczącą się na polskiej scenie politycznej. No, wpadł na pomysł, te pomysły, o których pan mówi, no są dziwaczne dosyć. Nie wiem, czy one są podyktowane jakimś politycznym koniunkturalizmem, czy są podyktowane tym, że jakąś głupotę palną. Nie wiem, wie pan, bo ja się nie zajmuję panem Arturem Bartoszewiczem. Niech sobie prowadzi swój kanał, niech sobie gada do woli, o czym chce. Im więcej poglądów, tym szersza debata publiczna, ale nie będę, ponieważ nie traktuję go jako poważnego kandydata na prezydenta, to w związku z tym nie będę jego poczynań analizował tak drobiazgowo. Gawiusz 1421. Debata w Końskich była zorganizowana przez sztab Trzaskowskiego czy TVP? Czy to jedno wielkie złamanie prawa i wybory zostaną przez to unieważnione? A unieważnione to, proszę pana, zostaną, jak wygra nie ten kandydat, który trzeba, bo jak słusznie zauważył wybitny klasyk demokracji, radziecki przywódca Józef Stalin, niezależnie od tego, kto wygrywa wybory, zawsze muszą być one wygrane, więc jakby się okazało, że wybory nie zostaną wygrane, to wtedy zostaną unieważnione.
Natomiast na pewno nie zostaną unieważnione przez Trzaskowskiego i tą debatę w Końskich, chyba że palec postępu i nieubłagana ręka nie wiadomo kogo dojdzie do wniosku, że jest to znakomity pretekst, żeby wybory unieważnić. No ale żeby je unieważnić, to musiałby je wygrać Grzegorz Braun. Także nie sądzę. Czy kto je zorganizował, tak naprawdę tajemnica to wielka, ale biorąc pod uwagę, że telewizją polską rządzi ten sam układ polityczny, który jest teraz przy władzy i który chce dla Trzaskowskiego fotela prezydenckiego, no to można się domyśleć, że jakieś tam powiązania nieformalne były. Ale rzeczywiście, tak jak zauważył Krzysztof Bosak, trzeba to wyjaśnić, opinia publiczna ma to wiedzieć, ma prawo to wiedzieć i tyle. Bad Trip. Kogo z polskich polityków oprócz Grzegorza Brauna pan szanuje? Bez wykrętów proszę o konkretne nazwiska. No na pewno szanuję Korwin-Mikkego za jego zdolność trwania w mówienia tego, co myśli, i bezkompromisowego mówienia ludziom prawdy i trwania przy własnych poglądach od wielu, wielu lat. Na pewno szanuję Romualda Szeremietiewa, Jana Parysa, prawda, świętej pamięci Jana Olszewskiego, chociaż się z nim w wielu kwestiach nie zgadzałem. No, kogo jeszcze mógłbym wymienić? No, to już niewiele, niewiele więcej. No, były jakieś tam przypadki ludzi, którzy coś chcieli dobrze, ale potem się degenerowali. Także tych kilka nazwisk. No wie pan, ostatnie 30 parę lat to nie są czasy, kiedy polityką zajmowałyby się jakieś wybitne indywidualności, prawda? Więc stąd to nie jest. No, bardzo szanowałem jeszcze świętej pamięci Zbigniewa Wassermana, który 15 lat temu zginął w Smoleńsku. Miałem z nim taki, można powiedzieć, taką relację niemalże ojcowsko-synowską, bo tam odwiedzałem go bardzo często, rozmawialiśmy sobie w jego gabinecie o różnych ciekawych sprawach. No, był to rzeczywiście szczery patriota, człowiek, który wiele chciał zmienić. Niestety mu się nie udawało. No, na pewno Krzysztofa Bosaka też szanuję, na pewno szanowałem Zygmunta Wrzodaka, którego uważałem za człowieka ideowego, Gabriela Janowskiego. Ja nie do końca się zgadzałem z metodami Gabriela Janowskiego, ale no, idee były dobre. No, bardzo zacną postacią moim zdaniem jest Marek Jurek, taki człowiek z sumieniem, który się podał do dymisji po tym, jak Sejm przegłosował ustawę aborcyjną. Także trochę tych ludzi było rzeczywiście przyzwoitych, natomiast no, problem polega na tym, że przyzwoici nie obejmowali stanowisk państwowych. Także tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o Państwa pytania. Przypominam, że możecie Państwo wspierać mój kanał i rozwój tego programu. W opisie filmu macie Państwo poza danymi kontaktowymi do mojej specjalnej grupy od wyjaśniania różnych spraw i pomagania Państwu w rozwiązywaniu problemów, które się rodzą na styku Waszych relacji z durnym ustrojem i z postkomunistycznym państwem. Macie też Państwo mój numer rachunku bankowego, macie Państwo linki do PayPala, do Patronite'a i także portfel kryptowalutowy. Dziękuję serdecznie, zapraszam jutro na przegląd tygodnia. Do zobaczenia.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.